Sok owocowy czy woda? Regularne picie soków owocowych a wpływ na zdrowie. Sok owocowy bywa postrzegany jako szybka droga do witamin i polifenoli, ale jednocześnie jest napojem zawierającym naturalne cukry. Jak pogodzić korzyści z ryzykiem nadmiernej podaży energii i glukozy? Czy regularne picie soków owocowych wpływa na masę ciała, uczucie sytości i ryzyko cukrzycy typu drugiego? W uporządkowany sposób omówimy definicję i różnice między sokiem, nektarem i napojem, wskażemy wyniki kluczowych badań, a na koniec przedstawimy praktyczne zasady dotyczące ilości spożycia, pory dnia i sposobu łączenia napojów, aby wzmacniać bilans wartości odżywczych. Celem nie jest ani idealizowanie, ani demonizowanie, chodzi o świadome wybory, które pozwalają korzystać z witaminy C, folianów i flawonoidów, a jednocześnie trzymać w ryzach kalorie. Sok owocowy, nektar, napój, definicje, uczucie sytości i na co uważać na etykiecie. Sok owocowy to niesfermentowany płyn z dojrzałych owoców, także odtworzony z koncentratu. Nektar zawiera sok, zwykle dwadzieścia pięć do dziewięćdziesięciu procent, wodę i czasem dodany cukier. Napój owocowy może mieć znacznie mniej soku i więcej dodatków. Te różnice są istotne, bo wpływają na spożycie soków, ładunek energii i ilość bioaktywnych związków. Technologia, taka jak tłoczenie i pasteryzacja, zmienia teksturę soku i obniża zawartość błonnika pokarmowego w porównaniu z całym owocem, co osłabia uczucie sytości i ułatwia nadmierne spożycie kalorii. W praktyce warto czytać skład, ponieważ sto procent sok to inna kategoria niż nektar czy napój słodzony, a w przypadku nektarów istotny jest procent soku. W Europie definicje i wymogi jakościowe są jasno opisane w normach branżowych, dzięki czemu wiemy, czego oczekiwać od produktu na półce. Wybór soku oznaczonego jako sto procent nie zwalnia z umiaru, ale ogranicza ryzyko dosładzania i rozcieńczania. Soki świeżo wyciskane dostarczają podobnej ilości glukozy, fruktozy i sacharozy co pasteryzowane, choć mogą różnić się profilem polifenoli. Warto również pamiętać o standardach autentyczności, które chronią przed zafałszowaniami. Korzyści i ograniczenia. Witamina C, polifenole, biodostępność i ciemna strona cukrów. Soki owocowe zawierają witaminy, zwłaszcza witaminę C i foliany, a także flawonoidy i inne polifenole, które mogą wspierać funkcję śródbłonka oraz neutralizować wolne rodniki. W randomizowanym badaniu sok z czerwonej pomarańczy poprawiał rozszerzalność naczyń mierzoną metodą reakcji przepływowej, co sugeruje krótkoterminową korzyść dla układu naczyniowego. Jednocześnie, mimo obecności antyoksydantów, soki dostarczają cukrów prostych o wysokiej przyswajalności, bez błonnika, co ułatwia nadmierne spożycie kalorii, zwłaszcza gdy pijemy je poza posiłkiem.
W praktyce warto traktować sok jak żywność, a nie jak wodę, ponieważ zawiera energię i może podnosić stężenie glukozy po posiłku. Najrozsądniejsze jest wkomponowanie porcji w posiłek białkowo-tłuszczowo-błonnikowy, na przykład owsiankę z jogurtem, garścią orzechów i małą szklanką soku, co spłaszcza odpowiedź glikemiczną i pomaga kontrolować masę ciała. Z perspektywy zdrowia publicznego istotna jest kategoria tak zwanych wolnych cukrów, obejmująca cukry z soków oraz zalecenie ich ograniczania u dorosłych i dzieci. Umiar jest więc podstawą. Korzystajmy z mikroskładników, ale pilnujmy porcji i częstotliwości spożycia. Regularne picie soków owocowych, wpływ na masę ciała i cukrzycę typu drugiego. W metaanalizach i dużych kohortach regularne picie soków owocowych wiązało się u dzieci z niewielkim, statystycznie istotnym przyrostem wskaźników masy. Efekt jest mały, lecz spójny, co wspiera zalecenia, by spożywać niewielkie porcje i nie codziennie. U dorosłych dane są bardziej niejednoznaczne, ponieważ w przeglądach prospektywnych dotyczących ryzyka cukrzycy uwzględniających soki sto procent obserwowano słabe dodatnie skojarzenia, które często słabną po uwzględnieniu całkowitej energii w diecie. Autorzy podkreślali również różnice metodologiczne. Najmocniej udokumentowane ryzyko dotyczy napojów słodzonych cukrem, które konsekwentnie zwiększają ryzyko cukrzycy typu drugiego. Sok sto procent nie jest równoważny wodzie, ale też nie jest tożsamy z napojami dosładzanymi. W praktyce sok może się pojawić w tygodniowym bilansie, lecz rozsądnie i nie zamiast całych owoców. Warto pamiętać, że porcje soku dostarczają rzeczywistych kalorii, dlatego lepiej, aby zastępowały deser, a nie były używane do popijania. Jest to szczególnie istotne u osób z nadwagą, insulinoopornością oraz u dzieci, u których nawyk spożywania płynnych kalorii łatwo utrwala dodatni bilans energetyczny. Jak dawkować sok? Rozsądna porcja, odpowiednia pora, dobre połączenia. Praktyczny kompromis to od stu dwudziestu do stu pięćdziesięciu mililitrów jednorazowo, mała szklanka i nie codziennie, częściej w dni z większą aktywnością lub w ramach śniadania czy potreningowej przekąski. Taki schemat ogranicza spożycie soków jako dodatkowych kalorii, a jednocześnie pozwala skorzystać z polifenoli i witamin. Dobrym wyborem będzie sok pomarańczowy do posiłku z białkiem i tłuszczem, na przykład jajecznicy z warzywami, co zmniejsza skok glukozy. U osób stosujących dietę odchudzającą sok najlepiej planować zamiast słodkiego deseru. Warto rotować smaki, na przykład sok jabłkowy i soki cytrusowe na zmianę, co korzystnie wpływa na różnorodność związków roślinnych. Unikajmy traktowania soku jako stałej, codziennej rutyny, jeśli nie ma ku temu wskazań, pamiętając, że nadmierne spożycie może negatywnie wpływać na kontrolę masy ciała. Soki słodzone lub nektary należy traktować jak napoje słodzone cukrem, to inna kategoria żywieniowa, którą warto ograniczać. Zawsze sprawdzajmy etykiety i wielkości porcji, ponieważ nawet dwie trzy szklanki soku dostarczają już sporo energii, nawet jeśli na froncie widnieje napis sto procent.
Jak wybierać lepiej? Jakość, autentyczność i kontrola spożywanych kalorii. Wybieraj sok oznaczony jako sto procent bez dodatku cukru i syropów i unikaj napojów słodzonych cukrem oraz nektarów jako codziennego nawyku. Zwracaj uwagę na objętość opakowania. Porcja powinna mieścić się w małej butelce lub szklance, a nie w litrowym kartonie. Korzystaj z bardziej intensywnych smaków, na przykład soku pomarańczowego, do posiłków bogatych w błonnik i białko, a w razie potrzeby rozważ rozwodnienie soku w proporcji jeden do jednego bez zwiększania wartości kalorycznej. Świeżo wyciskane? Tak, pod warunkiem, że porcja jest rozsądna, zawartość flawonoidów i polifenoli nie kompensuje nadmiaru energii. Z punktu widzenia jakości warto wybierać marki transparentne pod względem pochodzenia surowca i stosowanych standardów. Współczesne narzędzia analityczne skutecznie wykrywają zafałszowania, ale nic nie zastąpi krytycznego oka konsumenta. W domu warto przyjąć zasadę całe owoce na talerzu, sok w małej szklance, ponieważ taki nawyk sam reguluje ilość spożycia. Jeśli potrzebujesz orzeźwienia między posiłkami, pierwszym wyborem powinna być woda, napary lub napoje bez cukru. Dzięki temu spożycie soków staje się świadome i nie stanowi niezamierzonego źródła kalorii. Podsumowując, sok owocowy może być wartościowym dodatkiem do jadłospisu, jeśli trzymasz się zasady mała porcja, właściwy moment i pamiętasz, że to wciąż skoncentrowane źródło cukrów. Naturalnie obecne fruktoza i sacharoza szybciej podnoszą glikemię niż w przypadku świeżych owoców, bo brakuje struktury i ilości błonnika, które spowalniają wchłanianie. Dlatego najlepiej wkomponować sok owocowy w posiłek zawierający białko, tłuszcz i błonnik pokarmowy, dzięki czemu ładunek cukrów będzie w mniejszym stopniu przyczyniać się do skoków glikemii. W praktyce sprawdza się porcja wynosząca około sto dwadzieścia do stu pięćdziesięciu mililitrów dziennie, lecz nie codziennie, a u osób z nadwagą lub insulinoopornością jeszcze mniejsze ilości i rzadziej. Taki schemat pomaga zbilansować energię i ograniczyć ryzyko rozwoju cukrzycy typu drugiego oraz innych elementów zespołu metabolicznego. Z drugiej strony sok dostarcza witaminy C, foliany oraz związki polifenolowe, a biodostępność flawonoidów w soku bywa wyższa niż po niektórych obróbkach kulinarnych. Dla wielu osób sensownym kompromisem będzie sok ze świeżej pomarańczy w małej szklance, łączy smak z kontrolą cukrów. Pamiętaj jednak, że soki nie są napojami nawadniającymi bez kosztu. W tygodniowym bilansie porcję soku warto planować zamiast deseru, a nie zamiast wody. Osoby z zaburzeniami lipidowymi powinny uważnie monitorować cały styl żywienia, ponieważ choć sam sok zwykle nie pogarsza profilu cholesterolu u osób zdrowych, nadmiar kalorii i cukrów może pośrednio wpływać na masę ciała oraz parametry lipidowe. W prewencji chorób sercowo-naczyniowych ważniejszy od soku codziennie jest cały wzorzec: dieta śródziemnomorska, aktywność, sen i ograniczenie wolnych cukrów. Co z wyborami w sklepie? Stawiaj na sto procent sok, czytelną etykietę i małe opakowania, ponieważ ułatwia to kontrolę spożycia i pozwala pić soki w sposób przemyślany.
W razie wątpliwości skonsultuj porcję z dietetykiem. Łatwiej wtedy dobrać rytm dnia, który wzmacnia korzyści zdrowotne, a jednocześnie kontroluje energię. Sok ma swoje miejsce w diecie dorosłych i dzieci pod warunkiem kontrolowania porcji, częstotliwości oraz kontekstu posiłku. Mniej znaczy lepiej, dlatego warto zachować umiar, wybierać odpowiedni moment i stawiać na wodę oraz owoce w naturalnej postaci.